Takie okoliczności przyrody.
Ale mi się tam podobało, bo powiem ci, no ten koks co wyszedł, nie? Tam gdzie siedzieliśmy w tej kopalni.
Zaczynamy swoją wędrówkę do miejsca docelowego. No, zieleń jest
No ale wszyscy chcieli uciekać, no pogoda była taka słaba.
cudowna. Tutaj <clears throat>
Wtedy.
szanowni koledzy,
Marcin za nami. Hejka.
gotowi na wszystko w lesie.
Tam.
Sarny, bójcie się.
Nadchodzimy.
No. Dotarliśmy do jazu. Wygląda to mniej więcej tak. Pozwolę sobie tutaj, o.
Jaz Niezgoda jest jedyną zachowaną drewnianą budowlą tego typu na Baryczy. Przez miejscowych jaz zwany jest także Tamą Göringa. Nazwa ta wywodzi się stąd, że w czasach III Rzeszy na polowaniach w dobrach żmigrodzkich bywał marszałek Hermann Göring.
Pogoda jest wymarzona. Jest jakieś 20 stopni. No i cóż można więcej powiedzieć, no. Dlaczego chcieć więcej? Więcej piwa.
O, jesteśmy nad Baryczą. Tu taki piękny las.
Dotarliśmy do miejsca przeznaczenia.
Trafiliśmy.
Tutaj rozbijamy nasz obóz z noclegiem.
Tu się rozkłada Marcin, Bartek. Adrian poszedł tam dalej. Adrian chyba dzisiaj będzie spał na glebie.
Dobra, rozpakowaliśmy się już praktycznie w całości. Tam jest Adrian, zaraz wam przybliżę go. O, Adrian coś tam już robi, kombinuje i mota. Tu jest jeden Marcin. Tu jest Bartek i Marcin drugi. Z tyłu jest Piotruś. I tak, tu Bartek leży, tu Marcin i tu Marcin, czyli ja. Piękną mamy pogodę. Jest ile stopni? Zaraz wam powiem, bo mamy termometr. Pięknie jest. Bardzo fajna pogoda. Zresztą ocencie sami.
No cudo jakich mało. Piękny jesteś. No i to jest wada takich rozwiązań. No masz takich gości. Cudny, po prostu nadzwyczajny gość. Ale na szczęście tylko <laughs> przejazdem.
Już, już, już. Zabiję go.
Dobra, tylko żeby to tam kurwa złapało mu.
Ale cztery klasy, no?
A to z kolei inne rozwiązanie, a mianowicie też takie ultralightowe od Bushmana. To jest ultralightowy hamak Zen, który tu kolega Marcin zainstalował, ale dołożył coś, czego Bushman nie daje, a mianowicie cięciwa. Cięciwa, która jakby robi robotę. Dlaczego? Dlatego, że jeśli chcesz się położyć w hamaku po przekątnej, tak żeby zminimalizować ten efekt nóg powyżej głowy, czy też w ogóle zjeżdżania i tak dalej, to kładziesz się w poprzek hamaka. I to powoduje, że jakby inaczej jest rozłożone ciało i że ten poziom o wiele łatwiej uzyskać. Ten poziom, czyli to, co normalnie uzyskujesz śpiąc sobie w łóżku. Cięciwa powoduje, że hamak nie jest tak naprężony, czyli on nie jest tak rozciągnięty mocno. Powoduje, że on zdecydowanie swobodniej opada i dzięki temu łatwiej jest uzyskać ten efekt poziomu, kładąc się w hamaku po przekątnej.
Tu z kolei mamy coś, co Marcinek dołożył. I to jest rozwiązanie Bushmana, a mianowicie moskitiera. Mamy maj, w zasadzie można tak powiedzieć, bo jest 28 czy 27 kwietnia. I tak sobie wychodzicie z hamaczka. Oczywiście Marcin Fle niestety nie jest dodatkiem do hamaka, który mógłbyś sobie kupić na wolnym rynku od Bushmana. On jest tylko właścicielem tego ustrojstwa. I teraz co? Wychodzisz sobie. O, właśnie tak. A tak to się prezentuje w całości. Nie wspominam też o kolegach w tle. W każdym razie ultralightowy hamak prezentuje się całkiem dobrze.